Siemaneczko widzowie, witam na naszym kolejnym filmiku, ze mną jest Kacperek.
Siemanko.
Dzisiaj mamy powrót do przyszłości, czyli puszka z sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery z Match Attaxu. Akuratnie mamy brakujące limitki i w tym momencie mamy już wszystkie puszki zakupione, więc Kacperek otwiera. No i jeszcze oprócz tego będziemy patrzeć, co tam ciekawego jest i czy w ogóle coś ciekawego jest. Jedno duże zawiniątko. No dobra, Kacperek, otwieraj, nie czekamy, otwieramy. Szkoda czasu. Czyń honory, otwieraj mi to. O właśnie. I to jest nasza bra-, brakująca jedna z limitek. I to jest legenda Nedved. W legendzie tu położymy. A tu mamy ee, Fernandeza, Bruno Fernandes. No i dobra, i jedziemy teraz z kartami. Clarkson, Taylor, tutaj wyprostuj, żeby było ładnie widać. Di Maria, Tielemans, Okafor, Murusic, Pepe, Can, Emre Can, Martinez, Militao, Correa, Eskemeka, Garnacho. Tu trzymaj ładnie tą rączkę, puszczam ci. Murphy, Grealish, Lindelof, Tonali, Phillips, Gundogan, Toni Kroos, João Felix, zapowietrzyłem się, Moreno, czekaj, Dołt, Romagnoli, Haćko, Kolo Muani, Taylor, trzymaj tutaj, Aston Villa logo, Trivenier, City logo i tu mamy Wan Bissakę Guardiana, Playmakera Neymara, Playmakera Fornals, Guardiana Ter Stegena. O, zobaczcie, mamy sto Cluba. Poczekaj, fajny, damy go też tutaj na podkładkę. O, daj mi tutaj to. Mamy Viniego Juniora. Tu mamy Mkhitarjana, Hernandeza. Tu mamy Valverde. Chodzi z takim ala podpisem wydrukowanym. Next Gen. E, poczekaj, kto to był za gość? Drundville. I tu mamy Stevena Gerrarda, jak chodzi o legendę Moment. I ostatnia karta. Trippier na Heritage'u, więc trzymajcie się, cześć, zobaczcie nasze karty, pewnikiem brakujące. Zostawcie na łapkę, suba, zapraszam na kolejne filmiki. Hej!
Pa.